Masz stronę na WordPressie? Super! Pamiętaj jednak, że bezpieczeństwo to priorytet. Zadbaj o swoją stronę i śpij spokojnie, wiedząc, że Twoje dane są chronione. Oto osiem kluczowych metod, które warto zastosować. Po pierwsze, S S L to podstawa. Certyfikat S S L szyfruje dane, chroniąc Twoją stronę przed przechwyceniem wrażliwych informacji. Po drugie, Web Application Firewall i separacja stron na hostingu. Web Application Firewall chroni stronę przed atakami, a separacja stron zwiększa bezpieczeństwo każdej z nich. Po trzecie, WordFence, Twój ochroniarz. Instalacja tej wtyczki to must have. Chroni stronę, analizuje ataki i daje spokój ducha. Po czwarte, ograniczenie prób logowania. Zablokowanie nieograniczonych prób logowania znacznie utrudni życie hakerom. Po piąte, silne hasła i unikalne loginy admin to kiepski wybór. Skorzystaj z generatora haseł i stwórz unikalne dane logowania. Po szóste, separacja stron na hostingu. Każda strona na osobnym hostingu to większe bezpieczeństwo dla całego systemu. Po siódme, aktualizacje to podstawa. Nieaktualne wtyczki WordPress to idealna okazja dla hakerów. Zadbaj o regularne update'y. Po ósme, backupy. To Twój plan B. Zawsze miej kopię zapasową strony, żeby w razie ataku szybko ją przywrócić. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zabezpieczeniu swojej strony, skontaktuj się z nami. Chętnie porozmawiamy o pakiecie bezpieczeństwa dla Twojej witryny.